W Zawierciu otwarto nowy punkt paszportowy. Mieści się on przy ulicy Parkowej 2. Dzięki niemu mieszkańcy miasta i powiatu będą mogli w Zawierciu nie tylko złożyć wniosek, ale także odebrać gotowy dokument.
Punkt paszportowy był w Zawierciu, prawda? Można było wnioski składać, natomiast nie można było otwierać. I tu jest największa radość naszych klientów, że już nie trzeba będzie jeździć nigdzie.
To jest duże ułatwienie, po prostu nie trzeba jeździć teraz takich kilometrów. Można na miejscu sobie wszystko załatwić, zwłaszcza że teraz dużo osób też załatwia paszporty dla dzieci i nie trzeba po prostu z nimi nigdzie jeździć, bo to jest problem.
Paszport przy tym załatwiałem. Gdzieś tak 2 lata temu załatwiałem paszport, musiałem się wybrać, wziąć wolne w pracy, no i pojechać. A dopiero później wróciłem. No, problemy później jeszcze były większe. Teraz będzie łatwiej.
Fajnie z tym biurem paszportowym, przynajmniej będzie na miejscu, nie będziemy musieli gdzieś daleko dojeżdżać, aby odebrać paszport czy złożyć jakiekolwiek papiery.
Aby ubiegać się o paszport, trzeba złożyć wypełniony wniosek, opłatę paszportową i zdjęcie.
Każde biuro paszportowe dla naszych klientów ma takie ulotki, które pomagają złożyć wniosek o paszport. I można sobie poczytać, bo to są różne informacje odnośnie różnych osób, które się ubiegają o taki paszport.
Osoby, które do 29 sierpnia złożyły wnioski paszportowe, w biurze paszportowym mieszczącym się w starostwie powiatowym dokument odebrać powinny w Częstochowie. Katarzyna Całka, iTVregion.